Siemka, dzisiaj Wam pokażę, jak można zrobić najładniejszą laurkę dla mamy. Potrzebny nam będzie blok, klej i nożyczki i kredki. Wybrałam sobie największą kartkę. Teraz wybiorę kolorowy papier. Myślę, że najlepszy będzie czerwony.
A czemu najlepszy będzie czerwony?
No bo ja lubię czerwony. Wybrałam czerwoną kartkę i z niej zrobię kwiatka. Na początku odrysuję kwiatka. Teraz będę rysować łodygę. Teraz będę rysować liście. Pamiętajcie, że będę rysować dwa liście.
Dlaczego?
No bo wtedy kwiat będzie ładny. Pamiętajcie, żeby nie wyjść za linię, wtedy będzie ładna laurka dla mamy.
Chcę, żeby na tej laurce się znalazło słoneczko, niebo.
I co teraz będziesz robiła?
Słoneczko.
Czego do tego potrzebujesz?
Może pomarańczowa kartka albo czerwona, nie wiem. Może czerwona. Zmieniłam zdanie, jednak robię chmurę. Słuchajcie, teraz będę robić jeszcze trawę i ozdoby. Potem się zobaczymy, jak już rysunek będzie skończony. Tak wygląda gotowy rysunek na Dzień Mamy. Mamo, z okazji Twojego dnia chciałam Ci życzyć dużo wiosny, dużo przyjaciół, dużo szczęścia i pomyślności. Kocham Cię, mama, bardzo. Pa, pa.